Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj środę, 16 kwietnia. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Izajasza. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu przez słowo krzepiące. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni, kto się odważy toczyć spór ze mną. Wystąpmy razem. Kto jest moim oskarżycielem? Niech się zbliży do mnie. Oto Pan Bóg mnie wspomaga, któż mnie potępi? Dzisiaj dostajemy fragment z księgi proroka Izajasza o cierpiącym słudze Jahwe. Warto to zobaczyć przed przeżywaniem cierpienia męki pańskiej, przed zmartwychwstaniem. Jezus jako Bóg przyjął wszystko, co w życiu człowieka jest, nawet cierpienie i śmierć. Jest tym, który z człowiekiem idzie aż do końca. Wielkość Jezusa polega na tym, że przed niczym się nie cofa, ale jest człowiekiem w każdym momencie jego życia. On jest w życiu, w naszym życiu po to, żeby po krzyżu w naszym życiu mogło nastąpić zmartwychwstanie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.